Hej, hej, z tej strony Plepsu, kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z magnetycznego tutaj symulatora, ponieważ była kolejna aktualizacja, aktualizacja już numer siedem, e, przed chwilą była sześć i pół, w ogóle nie wiem, dlaczego tutaj robią połówki, ale to jest nieważne. E, i co się pozmieniało, ponieważ jak już widzicie, na pewno jest nowy budynek. E, ale zacznijmy może od tego, że ja bym sobie założył jakieś pety, bo troszeczkę wolno mi się tutaj biega, tak, to są moje pety, możecie sobie pooglądać, bo też pytacie, jakie mam pety, chociaż w każdym odcinku je pokazuję. No ale jak widzicie, takie mam pety i już w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę i komentarz i subskrypcję na kanale, żeby zachęcić mnie do dalszego nagrywania dla was odcineczków. O, dobra, zbierzemy sobie przy okazji tutaj. E, zebrałem trzysta pięćdziesiąt siedem milionów e, tych takich diamencików, tak, tych, tych, żeby otwierać te lepsze skrzynki e, oraz kupywać lepsze tutaj magnesy. E, a teraz przydadzą się również do otwierania tych skrzynek, ponieważ tutaj się pojawiły kolejne skrzynki i tutaj też kosztują za te miliony e, oczywiście tych diamentów. E, je sobie pootwieramy, ponieważ to też jest taka nowość, gdyż są czapki. E, jedną czapkę mam właśnie. E, I ona dodaje też również bonusy, jak widzicie, coins bonus, speed bonus i money, e, i oczywiście mnożenie kasy, tak, i mnożenie kasy. Tutaj coś się zmieniło? Nie, tutaj dalej jest to samo. E, te same światy, które tutaj były, czyli nic nowego. Podobno coś jest nowego jeszcze w sklepie, e, z tego co pamiętam. E, speed drink, Magnet Island, tu jest jakaś magnetyczna wyspa. E, aha, już mam to, spoko. E, tutaj mamy double coinsy i coś jeszcze było, mi się wydaje. Coś jeszcze powinno być nowego, e, z tego co czytałem, ale teraz nie umiem znaleźć. Oczywiście wy możecie dopisać w komentarzach, żeby mnie doinformować. Tam widziałem, no były jakieś jeszcze ciekawe w-, rzeczy, ale nie wiem, gdzie je teraz aktualnie znaleźć, ponieważ nie wiem, czy tam nawet nie pisało, że jest nowy świat. E, no ale teraz tak biegam i szukam i szukam, ale niestety nie widzę, żeby on gdziekolwiek się tutaj znajdował. Okej, sprzedajmy przy okazji ten, e, tą, tą kasę. E, super, czte-, cztery P P, znaczy cztery P, e, czyli znowu możemy sobie sto razy zrestartować swój poziom, e, świetnie. E, I znowu możemy zbierać kasę, żeby znowu zaraz restartować. Serio, już teraz jest na takim poziomie, co ja gram, to jest, e, taka masakra, gdyż możemy robić sobie w sumie co chcemy, e, w kilka sekund. E, dobra, zobaczmy, ile tutaj kosztuje najdroższa skrzynka. Najdroższa skrzynka kosztuje, e, cztery, czterysta dwadzieścia pięć bilionów tych diamentów. Niestety mnie na to nie stać, ale stać mnie na tą, czyli siedemdziesiąt pięć milionów. I taką sobie też tutaj zakupmy, Black Spal item, e, coś tam. Dobra, mamy jedną tutaj otwartą i zobaczmy, jak ona tutaj wygląda. Tu ma tysiąc dwieście, ta tysiąc pięćset i tu ma mnożenie razy osiem, więc tą sobie założymy. E, czy ja mogę mieć kilka założonych?
E, czy mi się tak wydaje? Nie wiem, którą... Tak, czy ja mam dwie czapki założone? Tak, ja mam dwie czapki założone, czyli mogę mieć kilka czapek naraz założone. E, dobra, czyli otwieramy jeszcze jedną skrzynkę w takim razie. Jeśli tyle mogę mieć naraz, no to czemu by nie? Dobra, otwieramy kolejną. E, I jeszcze jedną bym sobie otworzył, żeby były trzy z tej skrzynki tutaj. Okej, mamy trzy z, tutaj czapki. E, spoko, jak my szybko biegamy, Jezus Maria. E, dobra, to wyłączyć, to wyłączyć i tutaj mamy tysiąc dwieście, tysiąc, tysiąc pięćset, ale tutaj przy tej będzie właśnie dwanaście razy już y, aż mnoży. Więc dobra, to ściągnijmy e, i załóżmy tą oraz tą czapkę, ponieważ trzy czapki na raz to jest dosyć ciekawe, chociaż mogli robić tylko jedną czapkę, no ale i tak są aż trzy do założenia, więc mamy trzy różne czapki do za-, y, y, trzy różne czapki mamy założone. Boże, aż się tutaj jakoś tak zapowietrzyłem, nie wiedziałem, co powiedzieć. Jak my szybko biegamy, nie wiem, czy albo mi się wydaje, albo teraz mega nasza postać przyspieszyła. E, no i teraz zbieramy te pieniądze normalnie w tempie ekspresowym. No patrzcie, my tą mapę możemy przemierzyć w kilka sekund, e, całą. Okej, zebrana tutaj kasa. Wstawaj, wstawaj, ej. E, Plepsu, w-, spadłeś na ziemię. Dobra, czy dziewięć P. Nie wiem, co to były P. E, w sumie to już będzie taka jednostka, że już nawet nie wiem. Dobra, ja nie chcę za Robuxy, tylko za zwykłą e, kasę. Dobra, otwórzmy kilka takich. Zobaczymy, co nam wypadnie. E, ciebie już mam. E, ciebie też mam, ciebie też mam. Ja w sumie teraz nie wiem, co mam dropić w tej grze, ponieważ na wszystko mnie stać. E, wszystko mam. No, jeśli chodzi o pety, tak? Wszystkie pety mam, jakie są. E, w sumie brakuje mi teraz jeszcze tylko najlepszego magnesu. E, czterysta pięćdziesiąt milionów kosztuje tutaj taki, co by mnie było stać zaraz. E, w sumie jak mi się załadują pieniądze, no to będę mógł zaraz, e, go kupić. No ale w tym czasie możemy iść sobie pozbierać już kolejne coinsy. Właśnie, ważna informacja dla was na kanale. Dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek, e, ponieważ dzisiaj jest sobota, dzisiaj jeszcze jeden odcinek na kanale, z czego nie zdradzę wam. E, zobaczycie, naprawdę fajne tutaj będzie gierka, dlatego mam nadzieję, że wbijecie i zobaczycie, w co tam będę sobie pogrywał. E, zapraszam was po prostu bardzo serdecznie na odcinek. E, jeszcze jeden dzisiaj, nie wiem o której, ponieważ ten odcinek też dosyć późno wrzucam, ale to przez to, że spałem do dwunastej i nagrywam to, gdy dopiero wstałem, e, ponieważ mi się nie chciało szybciej, tak? Nie chciałem się szybciej wstawać, gdyż e, miałem ciężki tydzień i wolałem sobie odpocząć troszeczkę. Dobra, osiemdziesiąt cztery P dostałem aż, okej. Dobra, wchodzimy tutaj do tego sklepu. E, I oczywiście chciałbym kupić ten tutaj e, nowy, oczywiście magnes za czterysta pięćdziesiąt milionów i on wygląda tak, jest teraz taki ciemny. Wow, ile my tutaj teraz tej kasy zbieramy, to jest masakra. Dobra, już tych P nie chcę zbierać, ponieważ to mi się nawet już nie opłaca. Nie wiem, ile dostanę. Y, trzy przecinek cztery biliona dostanę kasy, okej. Okay. Spoko, dobrze wiedzieć, że to po prostu są już takie sumy masakryczne, że aż tego nie umiem zliczyć.
Nie, już mamy biliony po prostu tych monetek takich. Możecie napisać, na jakim wy jesteście poziomie aktualnie. Na pewno też będziecie gdzieś daleko, ale może ktoś dopiero zaczyna i może się pochwalić, jak zaczyna swoją tutaj przygodę. Dobra, taktyczny znowu restart. Nie wiem, na co mnie stać. Halo, czemu ja nie mogę restartować? Nie wiem, dlaczego się nie chce restartować. Tutaj mój poziom, ale okej. Okay. Ile kosztuje tutaj ta na-, najdroższa czapka w końcu? czterysta dwadzieścia pięć bilionów, czyli na nią mnie nie stać, ponieważ mam tylko trzy biliony kasy. Ile tutaj potrzebuję na ten najlepszy ten? sześć bilionów. Okej, ej, to jest do zrobienia w sumie dzisiaj, w dzisiejszym odcinku nawet. To jest nawet do zrobienia w dzisiejszym odcinku, jeśli bym się uparł, żeby mieć najlepszy tutaj magnes w grze. To by było naprawdę ciekawe, ile byśmy wtedy zarabiali, ale teraz już są to takie masakryczne sumy. Zresztą widzicie, ile tutaj wyskakuje na ekranie. Za to możecie naprawdę zostawić łapkę w górę, żeby było więcej odcinków. Nie, i może live'ów, żebyśmy ro-, porozdawiali, porozdawali sobie troszeczkę petów, ponieważ czemu by nie, mam ich tyle, że mogę wam ich troszeczkę porozdawać. Okej, znowu tutaj zbierzemy, e, to sobie sprzedajmy. Ile dostanę? jeden bilion. jeden bilion to jest za mało, potrzebuję z trzy biliony dostać, to wtedy będę mógł kupić w sumie ten najlepszy magnes i to by był cel na dzisiejszy odcinek, e, bardzo dobry, ponieważ zdobycie najlepszego tutaj kilofu. Czemu ja mówię, mówię ki-, kilofu za każdym razem? Nie wiem, dlaczego myślę o kilofie, ale chcę mówić, że magnes. Masakra. E, aż mi się tak myli. E, w ogóle możecie napisać, jak spędzacie, spędzacie weekend, e, ponieważ jest sobota, więc możecie napisać, co ciekawego robicie w tą piękny, e, ten piękny dzień, w tą piękną sobotę. E, czy spędzacie, spędzacie czas z rodziną, czy może lepicie bałwana. E, nie wiem, ile tam u was śniegu jest, ponieważ u mnie już prawie cały stopniał, e, niestety. I taka jest takie po prostu lodowisko, które tak mi przeszkadza, że to jest masakra. Dobra, mamy sto czterdzieści osiem P. E, w takim razie idziemy, to mamy to sprzedane i dostanę pięć przecinek dziewięć P. E, więc idealnie będę mógł sobie kupić, e, najlepszy magnes, jaki tutaj jest oczywiście w grze. Nie wiem, jak tutaj bym miał z-, zebrać tyle tych bilionów, żeby otworzyć na tą czapkę, ale to też jest ciekawa kwestia, e, kto zbiera tyle kasy. Nie. Wow! Ej, tutaj jest ten świat. Czy to jest ten świat tutaj, który właśnie, e, miał być, tak? I ile tu się kasy w ogóle zbiera, patrzcie. Wow! Czyli jednak jest jakiś inny świat. Ej, czemu ja cały czas zbieram? Nie wiem, co się stało, ale było przez chwilę chyba zbagowane. Dobra, idziemy w takim razie do sklepu. E, ja bym chciał kupić to. Aha, musi mi się jeszcze kasa zaktualizować. Nie chce mi się oczywiście kasa zaktualizować. Idziemy znowu tutaj do tego światu. No patrzcie, ile tutaj kasy leci. E, ile tutaj leży po prostu kasy. O, cały czas się zbiera.
Dobra, ja bym chciał tam wejść. O, cześć. No po prostu tutaj sobie mogę stać i zbierać kasę, nawet nie muszę chodzić w ogóle. To jest świetne po prostu. O, kasa się zbiera, a ja sobie po prostu stoję w miejscu. Dobra, wychodzimy stąd, mamy dziewięć P, e, więc kasa się już zaktualizowała, więc uwaga, ten wiekopomny moment. Kupujemy najlepszy magnes, jaki tutaj jest w grze. E, zobaczmy, jak on wygląda. Oczywiście on jest taki odłączony, jakby taką dodatkową część ma swoją. E, Zobaczmy tutaj, lećmy sobie na ten najlepszy świat i zobaczmy po prostu, jakie to będą sumy. Dobra, cyk, jesteśmy. Wow, okej, to już jest, są po prostu takie pieniądze, że aż to ciężko, ciężko obliczyć, po co aż tyle. Nie wiem, mamy prawie już trzy biliony w kilka sekund, gdy zrobiłem okrążenie jedno, zebrałem trzy biliony kasy, e, więc dosyć ciekawe sumy tutaj poleciały, więc na ten odcinek mamy naprawdę dobry cel osiągnięty, czyli zebraliśmy najlepszy magnes, jaki jest aktualnie w grze do kupienia. Odkryłem tamten świat, kupiliśmy trzy dobre czapki, ponieważ na lepsze mnie niestety już nie stać. E, no i to jest tyle w sumie w tym odcinku. W sumie nie wiem, czy mnie nie stać na lepszą czapkę jeszcze. E, może mi, może mnie stać. O, sell. Wow, miałem pełny ten. E, pierwszy raz miałem chyba pełen plecak. Dobra, cyk, resetujemy to. E, zobaczmy to. Ja kupowałem tom za pięć milionów, a tu jest za siedemdziesiąt pięć milionów jeszcze. I jest jeden za jeden bilion, okej. To kupujemy dwie za jeden bilion, czemu by nie? Albo nawet trzy możemy sobie kupić. Bank, e, okej, mamy już takie czapki, ciekawe. E, no i na ostatnią czapkę mnie niestety, nie stać niestety, ponieważ musi mi się zaktualizować kasa. Dobra, e, gdzie są te czapki? Te czapki są tutaj. E, wow, one mają jeszcze większe bonusy. Okej, unequip. Nie, dobra, ja chcę ściągnąć te czapki. E, no, halo, ściągajcie się. Okej, ty jesteś już e, zdjęta. Jeszcze ta. I teraz zakładamy jeszcze lepsze czapki. Wow, masakra, ile tu jest po prostu rzeczy do ewolucji cały czas. Nie, do robienia, to jest e, straszne. Tu trzeba bardzo dużo grać, żeby mieć taki naprawdę spoko ekwipunek. No niestety, ta, to jest symulator, więc tu trzeba jednak poświęcić dużo czasu. Wow, co ja mam w ogóle z twarzą? Nie wiem. I w ogóle się nie przebrałem po ostatnim odcinku z Jailbreaka, jak byłem e, cyborgiem, dlatego jeśli ktoś nie widział, no to polecam sobie zobaczyć. Fajny odcinek wyszedł. E, jeśli ktoś nie widział, naprawdę polecam. Dobra, jeszcze teraz tą czapkę ściągnąć. Ona też nie jest potrzebna. I jeszcze zakładamy tą e, domino. Okej, cyk, niech się założy. No halo, proszę się założyć. Jak to długo trwa. O, dobra, założone. I moja postać wygląda już całkiem dziwnie, ponieważ ma jeszcze tą ośmiornicę na twarzy, która naprawdę ciekawie wygląda. I teraz tym moim akcentem wydaje mi się, że możemy ściągnąć, ściąg- kończyć odcinek, ściągnąć. Czemu ja chciałem powiedzieć ściągnąć? Nie wiem, kończę odcinek, więc jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale i pamiętajcie, że dzisiaj jeszcze jeden odcinek na kanale, więc dzięki wielkie, trzymajcie się, no i cześć!